Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z Red Dead Online Saloon News. Czemu włosy mi się zbugowały pod kapeluszem, tak? Nie mam pojęcia, ale się ewidentnie mi tu ucięły. Nieważne. Ważne jest to, że łapki w górę nie zostawiłeś, a to jest chyba jedyny kanał w Polsce, który nagrywa Red Dead Online. <laughs> Albo nie! Napiszcie mi w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia. Yy, więc dobra, tak czy siak musimy sobie porozmawiać na temat tego, że są zniżki i pre... Nie, premii nie ma. W tym tygodniu nie ma żadnej premii, są tylko i wyłącznie zniżki, więc zaczniemy sobie od rusznikarza. Więc tutaj w katalogu możecie sobie zakupić, uwaga, uwaga, wszystkie pistolety taniej. Więc na przykład Volcanik, półautomatyczny, Mauser. No właśnie są teraz przecenione. Ja mam je kupione, więc nie mogę nic tutaj więcej zmienić, więc sobie zamkniemy to. Jednak was troszeczkę oszukałem, ponieważ powiedzmy, że jest jedna taka premia. Bardziej są to nagrody za wykonanie y, jakiegoś tam celu. Uwaga, uwaga. Jest coś takiego jak wyzwania dnia, prawda? I zobaczcie. Odpalam sobie. To jest ogólnie najlepszy sposób na zdobywanie złota w tej grze. I chodzi o to, że jeżeli wykonacie trzy zadania dowolne, to dostaniecie nagrodę w postaci dziesięciu strzał zatrutych. Piękna sprawa. W ciągu tam czterdziestu ośmiu godzin powinno wam to wpaść do waszego obozu albo na pocztę, nie? Dalej, za wykonanie sześciu zadań dnia macie jakby co tydzień na to, dostajecie cztery monety do kolekcjonera. Super, nie? Cztery monety, piękna sprawa. E, dalej lecimy sobie. Za wykonanie dziesięciu zadań dostajecie mapę skarbów. Akurat to jest w miarę okej, nie? Więc jedyna sensowna nagroda. Lecimy sobie dalej. Tym razem już naprawdę zniżki. Madame Nazar, kolekcjoner. I uwaga, uwaga, ta funkcja jest teraz przeceniona. Zamiast piętnastu sztabek kosztuje tylko i wyłącznie dziesięć sztabek złota. Więc polecam sobie zakupić, najlepsza rola. Sporo hajsu można właśnie zarobić. Zobaczcie, na przykład nie mam kolekcję jakiejś do sprzedania. Na przykład zobaczcie, jakieś karty, prawie trzysta, groty też trzysta, sto sześćdziesiąt, tu też prawie trzysta, trzysta trzydzieści pięć. Ogromne kwoty na tym można właśnie zarabiać, więc jak najbardziej kolekcjonera wam polecam. E, dalej, e, uwaga, uwaga, u naszej Madame Nazar mamy coś takiego jak różne przedmioty. Na przykład maczeta jest teraz przeceniona, ja sobie może nawet ją kupię, bo nie mam. Wszystkie mapy, łopata, wykrywacz. Polecam wam oczywiście kupić sobie torbę kolekcjonera, czyli właśnie ta funkcja kolekcjonera w ogóle. E, polecam. E, zobaczcie, że kosztuje dziesięć aktualnie. E, wykrywacz metalu, a także łopata, ale to potem sobie możecie odblokować, kiedy już będziecie mieli odpowiedni level tej roli, nie? E, mapy, akurat nic ciekawego, wszystkie te e, klamry są przecenione, spoko, okulary, opaska.
Też jest przeceniona. Może sobie w sumie kupię? Może jakiś fajny strój zrobić z tą opaską, że o, a wiecie, kurde. Kozak, nie? <laughs> Piersiówka jakaś, kompas, cylinder, kapelusz, pierścionki różne, spoko. Więc to wszystko jest przecenione. Siemanko, obóz. Tutaj też są rzeczy przecenione, więc spoko sprawa. Udamy się do naszego Cripsa. Słuchaj, Crips, pokaż mi, co w tym tygodniu możesz mi zaoferować. Bo zgaduję, że sporo rzeczy. No proszę bardzo, wystrój, namiot, flaga, wyposażenie, a także pies jest przeceniony. Więc wystrój, proszę bardzo, spoko sprawa. Można sobie pozmieniać. Ale nas najbardziej oczywiście interesuje coś takiego jak wyposażenie. Zobaczcie. Polecam wam kupić sobie stanowisko rzeźnika, ale akurat to nie jest przecenione. A! Tylko punkt szybkiej podróży jest przeceniony? Akurat dobra, czyli słaba sprawa. Ale jeżeli jakimś prawem garnek jest tańszy, to kupcie sobie. Ognisko jest też w miarę okej, a najbardziej to chyba garnek i te wozy. Ale nie widzę, żeby gra pokazywała, że to jest przecenione. Punkt szybkiej podróży jest mało przydatny, ale jak macie dużo hajsu, to możecie sobie zakupić. Dobra, więc tyle w sumie, jeżeli chodzi o obóz. Teraz sobie przejdziemy do czegoś takiego jak karty, bo w poprzednim tygodniu była dokładnie taka sama zniżka, czyli po prostu karty, które ulepszacie sobie na poziom trzeci, są teraz po prostu przecenione o pięćdziesiąt procent, czyli na przykład wiecie, macie kartę yy, jakąś w stylu kop w tyłek, nie? Levelujecie na drugi poziom, normalna cena, na trzeci poziom płacicie już pięćdziesiąt procent mniej, a to jest spoko sprawa, bo normalnie upgrade kosztuje chyba pięćset dolarów, więc strasznie dużo. W poprzednim tygodniu nie grałem zbyt dużo w Red Deada i nie wylewel-, wylewelowałem sobie tych kart, ale w tym tygodniu sobie pogram i wszystkie na sto procent wyleweluję, więc ulepszę sobie na maksa i będę mógł porobić poradniki. I teraz ważna sprawa. Chcę od jakiegoś czasu ten kanał bardziej wrzucać filmiki, ale przez to, że nie mam nagrywarki, nagrywam przez to wbudowaną w konsolę wła-, właściwość? Nie. No, po prostu nagrywam przez konsolę. To jest to strasznie trudne, ale właśnie chciałem sobie ogarnąć ostatnio Elgato, taką nagrywarkę i kurde, okazało się, że przez tą całą pandemię, pandemię em, po prostu ich nie ma. Nigdzie nie mogę znaleźć tej nagrywarki w takiej wersji, jaką ja chcę e, i w jakimś normalnym sklepie, który nie jest skamem, nie? Więc jak się nagrywarka pojawi, to od razu kupuję i będziemy ostro cisnąć Red Deada w końcu, więc no... Czekajcie cierpliwie, a co tydzień y, Saloon News będę dla was wrzucał, nie? I może jakiś update w końcu się pojawi do Red Deada? Fajnie byłoby, nie?
I chyba tyle. Niczego nie przegapiłem, ale jeżeli jakimś prawem coś kurde przegapiłem, no to napiszę wam o tym w komentarzu. Jeżeli nie na-, nie napisałem, to znaczy, że nic nie przegapiłem. I tyle! Więc ja się z wami żegnam. Siemnara, cześć, elo!